Przemysławie. A to nie to!
Wow, wow, yeah!
To nie jest po francusku!
Yeah! Woo! Woo! Woo!
Musisz w dobrym momencie odpalić. Na koniec.
Ale jak to się odpala? Jak to się odpala?
Lat 20. do 90.
Yeah!
Dekady szaleństwa, co jak baśni, a masz wszystko, mówisz co chcesz.
Yeah!
Publiczność!
Nikogo tu nie ma na publiczności! Nie ma nikogo!
Księżniczka, czy masz kosmonautyki?
Się przekręca, nie?
Dawaj, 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 uwodź go, uwodź, uwodź, uwodź!
Znajdziesz Dekoan, stroje na każdą chwilę.
Yeah! Oh yeah!
Koan, już nie masz się Dekoan,
Kurwa! Ale to... Yeah, dawaj go do tańca, do tańca, do tańca, do tańca!
life party. Stroje na każdą chwilę. Dekoan, baw się mile. O, tak, to już koniec.
Co, już? Czekaj.
Kurwa, spodnie mi spadły, przepraszam.
Na koniec miały być jeszcze fajerwerki.
No.
To jest moment, kiedy Piotr już ma tyle emocji, że z wrażenia musi odpalić.
Spodnie mi spadły, przepraszam. O kurwa mać! Ja pierdolę! Chłopie, masz Ukraińców, kurwa, oni się boją.